Siemaneczko, witam wszystkich serdecznie w pierwszym odcinku nowej serii, o której wczoraj wrzucałem filmik, a seria nazywać się będzie Z biegiem lat. Z tych wszystkich waszych propozycji na nazwę serii ta jakoś najbardziej do mnie przemawiała, a dodatkowo widzowie na live'ie też proponowali, żeby właśnie wziąć tą nazwę. Także konkursik na obserwację wygrał Kubotek 2, dodatkowo masz ode mnie też kilka powiadomień, także pozdrawiam Cię serdecznie, no i lecimy z odcinkiem. I jak widać, pierwszy odcinek z grubej rury, bo lecimy sobie już ze żniwami. Ogólnie to na wczorajszym tym filmiku było widać Dominatora i dużo o niego było zapytań, ale zamieniłem go jednak na Vistulę, bo stwierdziłem, że jest on za dużym kombajnem na ten moment, na ten mój areał. I dodatkowo też zmiana odnośnie 60 zaszła troszeczkę <laughs> na jej niekorzyść, ponieważ została zmodyfikowana o brak kabiny. I tutaj też przy okazji tego odcinka chciałbym serdecznie podziękować, no i pozdrowić oczywiście osoby, które w ostatnim czasie wpłaciły mi dosyć spore donaty na Tipply. Jesteście wielcy, dzięki Wam też już niebawem odpalę serwer do 22 na Dedyku, także będzie można na nim zagrać. O szczegółach będę informował w najbliższych odcinkach. Jeśli chodzi o odcinki z tej serii, to będą wrzucane regularnie. Dodatkowo jeśli chodzi o ich długość, to nie będę przesadzał, bo nie będzie to oglądane, ponieważ po prostu TikTok też jakoś takich dłuższych filmów za bardzo nie promuje, więc będę je skracał po prostu do takich urywków z rozgrywki i będą po prostu pokazywane jakieś ciekawsze momenty i ogólnie jak coś grubszego się będzie działo, no to będzie podzielone załóżmy na dwa odcinki, bo tak jak mówię, nie będę z tego robił jakichś takich mega długich filmików. Co do samej Wistulki, to mega fajnie się kosi, jeśli chodzi o mapkę, to też jest fajny klimat, także nie żałuję, że zacząłem grać na kolonii, no i że dałem się <laughs> pokusić ogólnie na tą serię. Na live'ach widziałem, że oglądalność też jest naprawdę fajna, także serducho rośnie, bo w ostatnim czasie też bardzo dużo obserwacji wpadło. Dziękuję z tego miejsca właśnie za każdą obserwację, którą dorzucacie od siebie, bo jesteśmy coraz bliżej setki. My tu gadu gadu, a zbiorniczek w Vistuli już pełny, także ja będę leciał po 60 i powoli kończę ten odcinek króciutki. Kolejny już niebawem. No i co? Dziękuję Wam za pozytywny odzew odnośnie serii. Także widzimy się w odcinku drugim. Bye!